Baranowski, opinia o wyprawie.
Zaczynamy. Jesteśmy pod hotelem, na razie chęci są. Zobaczymy na szlaku, może chęci nie być.
No masz go. Oj, zajebiście, że wziąłeś GoPro, nie?
Opinia?
No wydaje mi się, że na luzie, godzinka jesteśmy.
<laughs> Pierwszy kolega wymięka już na tutaj.
Godzinkę się idzie? No wymięka, zobaczymy, jak ty będziesz. Później będziesz mówił, że nogi cię bolą, kolana cię bolą.
Jedzie.
Nieprawda.
To nie przewieje.
Jest tragedia.
No całe mokre plecy.
Luzik jest, nie gadaj nic.
No. Zobaczymy, będziemy zdawać dalsze relacje z wyprawy.
Że to już trzecia godzina wyprawy.
Niektórzy już wątpią. Ekipa już wymięka.
No jak wymięka?
Wymięka. Zaraz chyba będzie trzeba zrobić przerwę.
Jak to ze mną zawraca?
Opinia?
No dobrze, dobrze.
Dobrze.
Ja trzymam tempo z wami, tak?
Jest dobrze?
Jest dobrze.
Trochę szybciej.
Jak to ze mną zawraca?
Kondycji brak.
Jak jest dobrze, to trochę szybciej, no nie?
Chęci też brak.
Ale ja nie mówię, że ten, trochę przyspieszymy tempo po prostu.
Nie no.
To nie chcesz jednak, czyli jest źle. To mów, czy mam iść wolniej, czy szybciej, bo ty mówisz, że jest dobrze, a
No pan ma na przykład wyjebane, nie?
No to mówię ci, że jest dobrze.
No, czyli idziemy tak cały czas takim samym tempem.
Wy sobie idźcie, a my sobie będziemy szli swoim najwyżej. Jak to ze mną zawraca?
No to zwolnić, tak?
Będziemy zatrzymywać.
No zwolnij, zwolnij, no.
No właśnie, a było tyle powiedzieć.
No.
Było tyle powiedzieć, widzisz.
No zwolnimy ładnie.
Tyle było powiedzieć.
Dobra, idziemy.
No ja z łańcuchem idę. Za łańcuchem fajną ma dupę.
No koniec, koniec.
Przecież ja mówiłem, że nie będę takim pedałem od początku.
Później Łańcuch będzie nagrywał. Jest ciężko, jest ciężko.
Jest ciężko, jest ciężko. Nie jest ciężko.
Nie jest ciężko.
<laughs>
Nie jest ciężko.
No.
Nie no. Żadnego górnika.
6 godzin trasy za nami. Idziemy od 5:30.
Jest 14.
Nie no, nie ma 14.
Nie no, tak na...
No.
Wcale nie idziemy 20 minut.
Opinia Adi. No luz.
Przekazy.
Nie luz. Kłamie.
Wcale...
On się nie poddaje. Który kilometr trasy?
Jak ten Isaiah, wstawaj grubasie jebany.
12. 12 km trasy, 6 godzina.
Nie wiem, idziemy z 5 minut.
Trzeci nie widać.
Wieje, trochę wieje.
No.
Który kilometr, Kuba?
16 kilometr, godzina 5 podróży.
Przed chwilą mówię 30.
No co, dajemy radę, nie?
Czy ty mówiłeś 7 wcześniej?
Który kilometr, kolego? Który kilometr?
A widziałeś tamte wrzosy? Pole?
Kilometr?
Widziałeś tamte wrzosy?
Kilometr 20, widziałem na zdjęcie.
Chłopie, ty nie widziałeś.
Kilometr 20, godzina mija 6,5, 6,5 godziny idziemy.
Na jakich zdjęciach? Narodowy więcej zrobił, nie?
No w sumie? Ja nie byłem na Narodowym, więc...
Tyż to z filmu.
Ej, ale... Czekaj, czekaj. Tu ludzie są. Idziemy.
Ej, co ty vloga nagrywasz?
Tak się na YouTube'a nagrywa.
Ogólnie jesteśmy właśnie w największych górach.
Wchodzimy na Mount Everest.
Ogólnie tam jest Mount Everest.
Zaraz tam będziemy.
A tam jest K2.
Ta kurtka chyba była potrzebna.
Tam jest K2 i
Tam Kilimandżaro.
będziemy właśnie przez Przełęcz Ocalałych przechodzić.
Idziemy na Czarny Staw. Pół godzinki drogi.
Taka prawie.
Co, no i tyle, nie?
Niektórzy wymiękają.
Niektórzy wymiękają.
Krew z nosa leci.
Który to przystanek?
Przystanek dopiero drugi, bo to trasa dopiero nam zajmuje 8 godzin, ale to żaden problem dla nas. I tak se idziemy, nie?
Ostatnia prosta, chłopaki wymiękli. No, tam są ludzie. My tu ledwo co? Dychamy. Dychamy, ale się nie damy.
Mamy to. Mamy to.
Jakbyś nagrywali jakichś wikingów albo tego. Jakby nagrywali Lord of the Rings, chłopie.
No nie?
Ja, ej, my to będziemy tam.
Hobbita.
Nie, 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 my zawracamy.
A dokąd to jest?
Nie wiem.
Tam? Na tą górę.
Nie, ładnie, zaraz wjeżdżamy tam na górę. Jest luksusik, luksusik jest! Z tej prostej daj, nie z tej.
Ej, ja też chcę dać.
Dobra, chłopaki wymiękły. Baranowski, Perk i Bieda stwierdzili, że nie wchodzą na górę. Została ekipa gitów. My wchodzimy tam. Nie no, chuja, nie zobaczymy.
Je.
Je.
Trzech poległo, trzech zostaje.
Dzięki, dzięki. Te pizdusie na dole są ogółem.
Ja pierdolę. My tam byliśmy, nie ogólnie, to było najwyższe.
Pozdro.
Bo Dawid nagrywa, fajnie, fajnie.
16 godzina, kurwa, czekaj.
Ja dzwonię na kamerce.
Jest przejebane. Wjebaliśmy się w góry. Kuba opinia.
No, jest luz, nawet się nie zmęczyłem. Mógłbym chodzić szybciej, ale się cykam, że spadnę.
Wchodzimy właśnie tam na tamtą górę. Myślę, że bez szerpy i bez tlenu damy radę.
Nie damy.
Bez stresu, bez stresu.
Buty są bez stresu. Myślę, że to są takie górki, wiesz, pagórki.
Zdobyliśmy szczyt. Dziadu nas nie ojebał. Teraz schodzimy. Zjazd.
Ale nagrałeś to?
Co?
Patrz, to wygląda?
Co? Góra dół, góra dół, góra dół. Co ja się wjebałem? Dziadu mówił, że chillowa góra, a tu chuj. Jak przeżyjemy, to... O kurwa. To jest ten Stone Vega, tu się byś mógł kurwa budować domek w Minecrafcie.
No ja widziałem, że tam strzeli. Oj kurwa.
Kurwa, lawina.
Lawina. Ja pierdolę.
I tam, pa, lawina.
Nagrałeś to?
No.
No i tam chciałeś iść, co?
Jesteś zjebany, ty tam chcesz iść.
Akurat.
Nie, nie, nie.
Lepiej niż tam.
Dziadu nas nie zrobił w chuja.
A tam bym się cykał, nie?
Dobra.
A ciekawe, gdzie tam się schodzi stamtąd, nie?
Kuba, opinia wyprawy. Opinia wyprawy.
No zajebiście.
Wyprawa się jeszcze nie skończyła, bo idziemy na Kasprowy Wierch, tak?
No tam.
Nie.
Tam łańcuch. No idziemy!
Ja pierdolę.
Ja, pamiętacie, jak my schodzili? Babka gadała przez telefon, że boli ją głowa. Słyszeliście to?
Nie.
Papa teraz widać.
No to, ale ona mówiła, że ją głowa boli.
Patrz, 15 minut temu tam byliśmy.
No i mówiła, że głowa ją boli. Widziałeś o tym, Owczarek?
Co?
Widziałeś o tym?
Patrz.
Z Krzysiem tu byliście? Właśnie, ja się już dogadałem.
Z kim się dogadałeś?
Mówią tak, hi, a ja mówię hi. I kurde, angielski na...
Z tobą Niemcy zjebie.
Dogadani. Przecież on mówi, jak Niemcy.
No i to ale
No po niemiecku gadali.
Powiedzieli po angielsku hi, tak?
No haj, haj, pisze się kurwa. Haja baja.
Hi na ho, hi na ho.
Haja baja to ty gdzieś się miał po wyprawie, nie?
No,
w ogóle jakoś z drugiej strony, ty.
To wyjdziesz i tak na jedno ci wyjdzie.
Czekaj.
Na jedno ci wyjdzie.
Czekaj.
To ona mówi o tej drodze, patrz. O tej i o tej.
No nic się.
A patrz, tu patrz, ale patrz, mam drogę, nie? Tu? I to jest droga, patrz, to jest droga.
No to trzeba zejść tą gąsienicową szlakiem.
No nie, no to się nie zdarza.
No bo tu... Nie, nie, to jest dopiero tam zjazd, potem to jest dopiero tam.
Tak, byliśmy, patrz. Patrz tu.
To jest dopiero tam, idziemy.
Nie!
Tak, ale daleko jeszcze?
Kurwa, no tak.
Daleko do domu?
Tak, tak, tak.
Daleko?
Daleko.
Patrz, tu, tu.
Daleko do domu.
To w lewo. To mnie przewieje.
Jest tragedia.
No właśnie.
Mam całe mokre plecy.
Luzik jest, nie gadaj nic.
Ja nie zdejmuję.
Nie no, jak dziadek ma umierać, to kurwa poczekacie chwilę chyba. To miał być ten lepszy szlak.
Właśnie.
Kolega się najadł białych jeżynek i mu odpierdala.
Właśnie może oni
Idziemy, mamy pierwszą cywilizację.
za godziny tam będą i za 2 godziny będą wszyscy. Widziałem dziwnie, nie?
Udało nam się. Nic nie czuję. Jest przejebanie. Ale udało nam się. Opinia Kuba, udało się.
No spoko, no. Trochę mi się jeść chce.
Co, lekko 8 godzin tylko.
Ej, ale tu... Udało się, zdobyliśmy to. I kot do drzwi teraz największym wyzwaniem będzie.
500. 5.
Tragedia. Yo, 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 yo! Pojebane! Udało się!
Nie.